Ja mam na imię Mateusz. Jestem bezdomnym już teraz od 3 lat. Zbieram puszki, złom z moim kolegą.
Mam na imię Marcin. Jestem 2 lata bezdomny. Niecałe. Dopóki jak mama, kurczę, żyła, to dobrze było, a mama miała 35 lat, jak zmarła. Nie mogę się pozbierać, po prostu. No, tu mój przyjaciel, kurczę, może więcej powiedzieć o mnie, bo mnie też zna. Razem, kurczę, się błąkamy, zbieramy też, kurczę, tak jak mówię, kurczę, puszki, tak kolega. Wszystko, co się da.
Ciężko trochę, nie? Nikt zbytnio nie chce pomóc, a
Jeszcze, kurczę, marznie się, kurczę, teraz, kurczę. Kombinuje się całymi dniami na dworze, żeby mieć, kurczę, na ten, kurczę, chleb, czy na tą bułkę, albo coś ciepłego zjeść.
idzie się tu pod market, tu się na szpora, czyli żebra, bo innego wyjścia nie ma, a nikt nie chce zbytnio pomóc. Taka prawda. A fakt faktem, od czasu do czasu tam,
Znajomy idzie, kurczę, i tam złotówkę da, czy tam tego, albo kupi coś do jedzenia. Ale to, kurczę, trzeba, kurczę, trochę nachodzić się, kurczę, i spotkać tego znajomego.
a to, no, taka jest prawda, nie?
Człowiek, kurczę, przemarznięty trochę, kurczę, przeziębiony. <coughs> No ale...
Co zrobić? Musimy.
Czyli zbieracie puszki, tak?
Tak.
Tak. Puszki.
Prosicie ludzi o pieniądze?
Tak.
Prosimy,
Przeważnie o jedzenie, ale jak znajomy idzie, to tam, kurczę, może złotówkę, tam 2 złote, to
to nam śmignie, nie?
tam podzielimy się, kurczę, tam, kurczę, groszem, kurczę, nie.
A tak to tylko nam to pozostało, nie? Żebranie i nic więcej, nie? Co możemy zrobić? No. Te przymrozki teraz są i tego, to jest zimno, nie? Wyziębieni są, bo cały dzień też przechodzimy, bo i żebramy i wszystko, nie? No taka jest prawda, nie?
Ile można uzbierać z takich puszek?
To zależy, ile ludzi puszek wyrzuca do śmietników, nie?
Tak przeciętnie?
No tak przeciętnie, to ile? Z 20-30 zł? Więcej nie, nie?
No ale cały kościół musisz przejść.
No ale cały kościół musimy obejść, bo inaczej tak się nie nazbiera, nie?
Dużo jest alkoholu w waszym życiu?
Znaczy, nie powiem, że nie, bo świętym nie jestem, nie?
Tak samo jak ja, no ale...
Spożywam alkohol, nie? Nie powiem, że nie. Spożywać spożywam i nie powiem, że to nie, bo nieraz w małych ilościach nawet nie, bo to i dużo browarów się wypije, nalewkę, taka jest prawda, nie? Nie wiem, jak inni sobie radę też dawają, ale my musimy też sobie radę dać. I właśnie sobie jakoś musimy pomagać, nie?
Marcin, jak u ciebie?
No tak samo jak, kurczę, tutaj Brachol mówi. Co mamy, to się, kurczę, podzielimy, kurczę, bo razem szperamy, kurczę, i razem chodzimy, razem się dzielimy. No ale, kurczę, bym chciał, kurczę, zmienić moją sytuację, kurczę, i w ogóle, kurczę, i Brachola wziąć za siebie, kurczę, i pracować normalnie jak człowiek, kurczę, a nie, kurczę, spać, kurczę, w takim czymś, co my śpimy.
Nazywasz Mateusza bratem?
Tak, to nie jest mój brat, ale tak się, kurczę, odzywamy. Bo on, kurczę, to jest mój brat, kurczę, i koniec.
Tak jest.
On mnie nie...
Znamy się już kupę lat.
No, od małego prawie.
No. Moja mama z jego mamą się znały
No.
i tak żeśmy się poznali.
No, miałem wtedy 14 lat. Mama chorowała na raka piersi. Miała 35 lat, jak zmarła. Później, kurczę, babcia nas wzięła. Babcia, kurczę, zaś... No, kurczę, też, kurczę, zmarła, ale przedtem, kurczę, siedziałem w więzieniu też, nie? Za drobnostki. No, kurczę, no i co mam powiedzieć dalej, kurczę? I tak się stało, że, kurczę, na ulicy wylądowałem, bo, kurczę, zacząłem trochę popijać sobie, kurczę, ciotka mnie z domu wyrzuciła. No i moja wina, no a teraz się nie mogę pozbierać, kurczę, i śpię, gdzie śpię, no.
Mateusz, a u ciebie jak to było?
Moja mama zmarła, jak miała 43 lata. Chorowała na raka. I Tak się stało, że później tata zmarł. No i tak się rozpadłem. Zostałem bezdomnym, zacząłem spożywać alkohol.
Ja ci powiem, było, kurczę, przyjemnie, kurczę, spokój, obiad, wszystko, kurczę, się posprzątało. No, jak w domu, kurczę, normalnie, kurczę, tak.
Ciepło i wszystko. I ciepła kąpiel i wszystko.
No właśnie.
A teraz tego wszystkiego brakuje. Chciałbym, żeby moja mama żyła i tata, ale nic na to nie poradzę już.
Trzeba, kurczę, teraz kombinować i prosić, kurczę.
Teraz chodzę i żebram i nic więcej.
No, to jest prawda.
Puszki zbieram i z czegoś muszę żyć. Taka jest prawda.
Mamę to kochałem, kurczę. Nawet jej, kurczę, pomagałem w sprzątaniu, kurczę, we wszystkim.
No co, no brakuje. No i też będzie brakowało do końca życia chyba, nie? Wspominam. I to nie raz.
Czy na cmentarz się idzie zapalić, nie? Na ten znicz, no.
Znicza. No.
Ten wkład kupić chociaż, kurczę, i się przejść na spokojnie.
I tak.
Ale w głowie jest.
Ale wciąż w myślach jest i tak.
No.
Wciąż się będzie wspominać i koniec. Do końca mojego życia będę wspominał.
No
Mamę się ma tylko jedno, ma...
ale kurczę, no, jak ktoś, kurczę, nie umie docenić, to kurczę, nie doceni.
No więc właśnie.
Tylko jak się straci, to wtedy, kurczę, jest.
Ta. Nasz przyjaciel, najlepszy jaki mógł być.
O kim mówicie?
O Ryszardzie.
O Ryszardzie, co, kurczę, też był, kurczę, bezdomnym, ale zmarł.
Też był bezdomnym, ale zmarł, nie? Chorował, ukrywał, że choruje i tego.
No chorował, no, kurczę.
Do szpitala go wzięli, to ze szpitala uciekł.
No.
Ale jaki był? Bardzo w porządku.
No.
Taki kurde, kurde przyjaciel. Naprawdę. To, co miał, to wszystkim się dzielił.
On był, to dał.
Wszystkim. Nawet by miał 10 zł, aby się podzielił. Taki był fajny przyjaciel.
Tam nie chodzi, kurczę, o pieniądze, ale chodzi o charakter jego.
No nie chodzi, ale... No więc właśnie.
Kurczę, jak go odwiedzaliśmy w szpitalu, no to jak on już wyglądał?
No.
No ja już wiedziałem, że coś jest nie zicher, kurczę.
No schorowany i nic nie poradzimy.
Długo nie żyje?
No teraz będzie drugi rok.
Teraz drugi rok. No ale na cmentarz chodzimy, tam świeczkę też zapalimy i tego. I przy okazji zaraz do rodziców, on do rodziców, ja do rodziców.
No.
I tak odwiedzamy wszystkich, nie?
W jaki sposób się wspieracie? Jak wygląda ta wasza przyjaźń?
Nasza?
No.
Dzielimy się wszystkim tym, co mamy.
Chociaż z kipką chleba.
Nawet skibkę chleba bym miał ostatnią, to nawet na pół ją zjem.
Na pół.
Tak trzeba się dzielić, nie? To się pójdzie do księdza, to nam herbaty zgrzeje, nie? I tego coś ciepłego zawsze tam się też wypije, nie? Nie, że wciąż tam alkohol albo coś, nie? Tylko musimy sobie jakoś radę dawać w dwóch, nie? Już od teraz, od dłuższego czasu jesteśmy razem i tego, no to radę sobie musimy dawać, nie? Bo taka jest prawda, nie? A tak się dzielimy wszystkim.
No, słyszałem o tym, że w bezdomności bardzo trudno komuś zaufać.
Ja mu ufam, bo go znam bardzo dobrze. A to, że został tak samo bezdomnym, tak jak ja, no to radę musimy sobie dawać, nie?
Zawsze go, kurczę.
A tym bardziej, że się znamy, nie?
Tak samo jakby mi się krzywda stała, to on stanie za mną, kurczę. A ja za nim.
No. Musimy sobie pomagać po prostu, nie?
No ale to jest...
No taka jest prawda.
Ktoś, kurczę, jak nie jest, kurczę, na ulicy, to nie zrozumie, ale z tego wyjść, kurczę, bardzo trudno.
No więc właśnie. Trudno jest.
Bo jak nikt nie pomoże, no to... Jeszcze jak się nie ma, kurczę, rodziców, nikogo, kurczę, z rodziny,
No.
to jak? No nie, no byśmy się wzięli za siebie, kurczę, do pracy, kurczę i tamtego.
Nie jest tak, że alkohol przeszkadza wam w podjęciu normalnej pracy?
Też. Jest to prawdą. Jest. Ja tam się przyznaję i mówię od razu, że alkohol też dużo właśnie szkodzi. To jest winien też.
Marcin, jak u ciebie?
Tak samo u Brachola, kurczę, nie?
30 parę razy byłeś na detoksie?
Tak, tak, tak. Już, kurczę, też, no kurczę, no mam 40 lat, 2 razy padaczkę już dostałem. Koło marketu. I znowu na detoks.
Tu mnie, kurczę, kolega odwiedza. Jak mnie, kurczę, znalazł, to ja byłem zdziwiony, że ktoś mnie odwiedził, jeszcze jedzenie mi przyniósł, bo nie miałem ani jedzenia tam, tam mi obiad i tam wszystko tam było, ale tak, żeby sobie coś zjeść, kurczę, później, na kolację. Tylko on mi pomógł, nikt więcej.
W jakich miejscach zdarzało wam się nocować?
Teraz zimą i tego, no to śpimy to na takich pustostanach jak to, nie? Właśnie, nie? Tutaj, na Szewskiej, no i tam drewniak jeszcze, nie?
Na Szewskiej? No i tam? Aha, to na działkach.
Na działkach.
To gdzie Marcin tam.
No, tam gdzie Marcin spał, nie?
No.
No.
A tak więcej chyba nie ma.
No tak to nigdzie więcej nie ma.
Bo cukrowni już nie ma.
Nie mamy już gdzie.
Wszystko to są miejsca nieogrzewane.
No, wszystko.
Tak, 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 tak.
Miejsca, w których nie ma okien, ani drzwi.
Ani pieca, ani nic. No. Wszystko deskami pozabijane i jak w więzieniu, nie?
Jak wytrzymujecie w takich warunkach?
No jakoś trzeba.
Musimy jakoś wytrzymać, no a co mam zrobić? Jest to ciężko, ale nic innego już nie wymyślimy, a prawda jest taka, że też trochę jesteśmy sami sobie winni, bo niepotrzebnie ten alkohol też spożywamy, nie? No taka jest prawda.
Co jest najtrudniejsze w bezdomności?
Przeżycie. Tak jest.
Jest co jeść, coś ciepłego wypić, w ciepłym chociażby posiedzieć.
Może na telewizor sobie popatrzeć, jak kiedy ja telewizor oglądałem, kurczę.
No.
Czy nie jest tak, że częściej ludzie wolą kupić coś niż dać pieniądze?
Prędzej jedzenie.
Jest. Prędzej jedzenie kupią, nie? I tego, a
No, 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 no. Prędzej jedzenie.
pieniędzy tak nie. I przede wszystkim nieraz to jak żebramy, to więcej jedzenia, nie?
No.
Wołamy, nie? Żeby nam kupili, nie? Są tacy, nie?
No.
Że niby ktoś im jedzenie kupi, a oni za chwilę do śmietnika wyrzucą, nie? Są.
My jak nie możemy zjeść, tyle mieliśmy, nie? To kurczę, do kuzyna zanieśliśmy mojego, nie?
No jak nie mogłem... No. Ludzie są tacy niektórzy, że naprawdę się zlitują i albo kupią jedzenie, albo też dadzą pieniądze, nie? No, to tam jak dadzą pieniądze, to no coś, na coś ciepłego zawsze będzie, nie? Na jakąś zupkę albo coś tam, nie? Się kupi, nie? A tak to niektórzy to są tacy, aby wejść za robotę.
No mają, kurczę, rację.
Ta historia z ojcem, myślisz, że przyczyniła się do tego, w jakim miejscu dzisiaj jesteś?
No praktycznie on już, kurczę, nie chciał mnie znać, kurczę. Nie wiem dlaczego się wyrzekł, kurczę, tamtego. Nie wiem, dziwny człowiek był, kurczę. Naprawdę, kurczę. To ja bym, kurczę, synem jego nie był, kurczę. Nie wiem, kurczę, co to, ale niech mu będzie ziemia lekka i niech sobie odpoczywa.
Wybaczyłeś mu?
Nie, to dzisiaj, kurczę, nienawidzę go. Chociaż jest, kurczę, w grobie. To, co mi zrobił za krzywdę. I siostrze. Żeby siostrę zamknąć do szafy? Że ja musiałem szafę rozwalić siekierą? Taka prawda. Bił mnie harapaczem, kurczę, po plecach czy po dupie, kurczę. Po kryjomu mama, kurczę, jadła, kurczę, chleb, kurczę, tamtego, żeby on tamtego miał do roboty. A już wolę tutaj być na wolności i jeść suchy chleb ze solą, niż tam być. Trzeba to przeżyć i zrozumieć, ale kurczę, jak ktoś nie przeżyje tego, to nie będzie wiedział. Widziałem, kurczę, jak, kurczę, chłopak się na kratach, kurwa, nawet powiesił. Rano wstaje, kurczę, a on wisi.
Twój kolega z celi?
Tak. A nikt nie słyszał, kurczę. Jak coś tam, kurczę, kombinował, kurczę. O.
No nic nie poradzimy na to.
Psychika mu nie wysiadła i koniec, nie wytrzymał tempa i koniec. No, co mam powiedzieć, kurczę.
No.
No. Ile można w zamknięciu, kurczę.
Dokładnie.
A jeszcze też mi się tak, kurczę, nie dziwiło, że, kurczę, na spacer nie wychodził. To było dziwne, kurczę. Nikt tego nie zrozumie, jak, kurczę, nie był tam, nie przeżył, to nie jest doświadczenie dobre, kurczę.
No.
I lepiej tam się, kurczę, no nie dostać. O, tak mogę powiedzieć. Bo po co? Szkoda lat, szkoda wszystkiego. Szkoda czasu. I taka monotonia, w kółko to samo, od rana do wieczora.
Nic nie poradzimy, nie?
A jak się wyjdzie za bramę, to kurczę człowiek może zgłupieć, kurczę, bo nie wie, kurczę, gdzie jesteś. No brakuje tego wszystkiego, kurczę, no.
Brakuje rodziców przede wszystkim. Bo żeby rodzice byli, to na pewno bym tak nie skończył jak teraz, że jestem bezdomny. Co mogę powiedzieć więcej?
Powinni przemyśleć ogólnie ludzie, którzy mają jakieś tam problemy z alkoholem i tak dalej, powinni po prostu przemyśleć swoje życie, bo ja szczerze mówiąc, będąc w Starachowicach na tym mieszkaniu, przemyślałem to, przedyskutowałem też właśnie tutaj z wami, z moimi przyjaciółmi, przemyślałem sprawę i stwierdziłem, że to dalej nie ma sensu, bo dzień za dniem ucieka, życie no niestety mamy jakie mamy. Tutaj się nasłuchałem historii, które po prostu ludzie się pozawijali, pozapijali. No, także kurczę, no radzę, naprawdę radzę, polecam wszystkim, którzy chcą coś zmienić w swoim życiu, nie patrząc na innych, żeby coś od kogoś dostać, no to kurczę, no trzeba coś zmienić, no i tyle.
Dzięki Marcin, trzymamy tam kciuki za ciebie i pozdrawiamy cię.
Pozdrawiamy!
No dzięki bardzo. Dzięki, dzięki chłopaki. Dzięki wam bardzo.
Nara!
Nara!
Nara, nara, trzymajcie się, trzymajcie.
<laughs>
<laughs> Zdrówka!
Zdrówka.
Nawzajem!
Zasłużył, zasłużył.
No i gratuluję mu, że kurczę już,
Ja tak samo. Nie, że mu zazdroszczę i tego wyszedł na czystą z powrotem i teraz na pewno ma kolegów i tego, no.
ale gratuluję. Jest zadowolony. Normalnych. Ale kurczę, w tej szopce, kurczę, on by tam zamarzł.
Chciałbym mieć pracę w końcu. Oprócz pracy jakieś mieszkanie i żyć normalnie. Tylko nie wiem, jak to zrobić, ale będę musiał się jakoś postarać. Nic nie poradzę już na to. Sam sobie jestem winien przede wszystkim, bo taka jest prawda.
Jak myślisz o smutku, to co masz na myśli?
Co?
No siedzenie w takim czymś, kurczę. Jak już ciemno przychodzi, to człowiek, kurczę, tam może zdziczeć.
Jakie ma się myśli wtedy?
Co będzie na drugi dzień?
No, albo kurczę, północy przełażę po mieście i błąkam się, kurczę. Bo kurczę, żeby się rozruszać, żeby było ciepło.
Tak.
Zobaczymy. A jak nie przetrwać tą zimę.
Musimy jakoś No. No. Zima minie, lato przyjdzie i znowu. I tak.
No nie, będzie lepiej.
Bo chyba będzie lepiej.
Tak nie można myśleć.
Jakoś.
Bez przerwy, kurczę. W tym zimie.
No musimy sobie jakoś radę dać.
W zimie, kurczę. Zimno, kurczę, jak w dupę.
Nic nie poradzimy, że zimno. To jest zima, wiadomo, ale radę musimy sobie jakoś dać. To puszki zbierać, to butelki.
No. Od rana do wieczora.
No. Cały dzień przechodzić znowu.